Trzy, cztery. I radość i duma rozpiera mnie dzisiaj, kiedy przekraczam progi tej szkoły. To jest wiele lat pracy, dyskusji, rozmów, ale efekt jest naprawdę oszałamiający. To jest szkoła, która spełnia najwyższe światowe standardy. Wielka inwestycja, największa inwestycja ostatnich lat w mieście, ale inwestycja bardzo świadomie zadedykowana młodemu pokoleniu. To jest szkoła, która jest bardzo potrzebna w nowej, rozwijającej się części miasta. Będzie także ofertą edukacyjną dla mieszkańców oczywiście i młodych Gdynian z całego obszaru miasta. Edukacja to najlepsza przyszłość naszego miasta. To inwestycja w rozwój nie tylko całego miasta, ale też konkretna oferta dla młodego pokolenia. Dzisiaj ta szkoła staje się tego symbolem.
Rozpoczynamy rok szkolny dla blisko trzydziestu czterech tysięcy młodych Gdynian. To uczniowie szkół podstawowych, to uczniowie liceów, to także przedszkolaki. Rozpoczynamy terminowo drugiego września. Rok szczególny, dlatego że w tym roku w zupełnie nowej lokalizacji, czyli w Gdyni Wiczlinie, rozpocznie swoją działalność zespół, właściwie już rozpoczął Zespół Szkół Ogólnokształcących numer osiem. To zespół szkół, w skład którego wchodzi szkoła podstawowa numer trzydzieści siedem oraz siedemnaste liceum ogólnokształcące przeniesione z ulicy dziesiątego lutego. To zupełnie nowy budynek, nowoczesna szkoła, bardzo, bardzo nowoczesne rozwiązania edukacyjne. Możemy powiedzieć, że to jest szkoła modelowa nie tylko jeżeli chodzi o województwo czy Polskę, ale jeżeli chodzi o cały świat, bo jest to szkoła flagowa między innymi Microsoftu. Mamy tutaj rozwiązania bardzo nowoczesne, ale przede wszystkim największą wartością miejskiej edukacji są nauczyciele i pedagodzy. I w tym budynku chociażby poprzez gotowanie będą uczyć niektórych przedmiotów, zatem innowacyjne podejście w nowoczesnej strukturze.
Ta szkoła jest, można powiedzieć, takim centrum innowacyjnej pedagogiki, nastawionej na pedagogikę myślenia, na pedagogikę działania i refleksji, więc to będzie nam przyspiesz-, y, przyświecało. Ta szkoła będzie wyróżniała się tym, że przestrzeń rozumiana w różny sposób będzie tym motywem wiodącym. Przestrzeń do współpracy, do podejmowania inicjatyw, e, przestrzeń edukacyjna, czyli jak Państwo przejdą się potem po szkole, zobaczą, że mamy zupełnie inne meble, mamy tak zwane blended furniture, czyli zupełnie różne i ławki, i e, krzesełka, i siedziska, e, dużo sof, e, czyli przestrzeń dostosowana do różnego, do różnego stylu uczenia się naszych młodych ludzi. Można będzie zobaczyć salę do gotowania dla uczniów, salę projektową, salę pracy zespołowej, przepiękną bibliotekę, która też zaprasza, żeby po prostu przyjść, wypożyczyć, czy w ogóle porozmawiać, pobyć ze sobą.